This is exactly how the champ wanted it. A funeral procession passing by his childhood home in this Muhammad Ali Center, and people coming from miles away of all races and religions to his hometown for a final farewell. This morning, tens of thousands descending on Muhammad Ali's hometown of Louisville, Kentucky, for a final farewell to the greatest of all time. The send-off.
Czy świat naprawdę przestał oddychać, gdy Muhammad Ali odszedł? Wyobraź sobie wielką salę balową w Phoenix, nocne powietrze gęste od oczekiwania, a jednak cisza wewnątrz wydaje się być ostatecznym, ciężkim ciosem. Legenda, która kiedyś dominowała w ringu, teraz jest najcichszą postacią w pokoju, a jedyną rzeczą, która może przyćmić jego słynny styl, jest sposób, w jaki poruszał się w swoich ostatnich chwilach. W tym filmie odkrywamy niewidoczne dramaty, które rozegrały się podczas pogrzebu Alego, jak cichy szpitalny pokój, pożegnanie szeptem i jeden niezwykły gest wprawiły wszystkich w osłupienie. Zostań z nami, aby zobaczyć, dlaczego ostateczna walka nie odbyła się w ringu, lecz w ciszy życia, które nigdy naprawdę się nie skończyło. Wieczorne światło przesączało się przez szklane ściany wielkiej sali balowej, malując wszystko w ciepłej, bursztynowej poświacie, która wydawała się niemal hojna jak na wydarzenie, które wkrótce miało stać się cichym wspomnieniem. Nikt nie mógł przewidzieć, że dzień, który zaczął się tym samym brzękiem kieliszków i uprzejmym śmiechem, jak każdy bal od lat, zakończy się ciszą tak głęboką, że wydawała się wspólnym wstrzymanym oddechem wszystkich obecnych w tym pokoju. W dniach, które nastąpiły, wiadomość o tym, że Muhammad Ali uległ nieustępliwemu uściskowi choroby Parkinsona, rozeszła się z niemal namacalnym ciężarem. Świat, oszołomiony utratą człowieka, który niegdyś wchodził na ring z pewnością siebie dorównującą grzmotowi burzy, skierował swoją uwagę na ostatnie godziny, które rozegrały się w pokoju daleko od huku stadionów. Tydzień przed jego odejściem był naznaczony serią drobnych, niemal niewidocznych zmian, które mogły zauważyć tylko najbliżsi obserwatorzy. On przerwał, spojrzał wstecz przez ramię, jakby chciał potwierdzić, że znane echa korytarza wciąż tam były. Korytarz był obsadzony niewielką liczbą osób, bliskich przyjaciół, rodziny, tych, których życie splatało się z życiem Ali dzięki przyjaźni, aktywizmowi lub wspólnemu miłości do sportu. Poruszali się powoli, każdy krok pełen szacunku, ich oczy skupione na pojedynczej drzwi, która prowadziła do prywatnej sali, gdzie leżała legenda. W środku pokój był przyciemniony, oświetlony tylko przez delikatny blask monitorów, które migały w stałym rytmie. Powietrze pachniało lekko antyseptycznie, ale był tam także podton czegoś innego, zapach życia, starości, czegoś znajomego. Klatka piersiowa Ali poruszała się w delikatnym, nierównym rytmie, każdy oddech świadectwem ciała, które wciąż walczyło, wciąż zmagało się. Jego skóra wyblakła do przezroczystego odcienia, kolor, który mówił o cichych bitwach toczących się w jego piersi. Leżał na wózku inwalidzkim, metalowa rama w ostrym kontrastie z miękkimi, pocieszającymi kocami, które opadały na niego.
Dzieci zebrały się w kręgu, który był zarówno ochronny, jak i szacunkiem, kręgu miłości, który kiedyś bronił go przed najsurowszymi ciosami świata. Hana, Meriem, Rashide i Ila wystąpiły do przodu. Ich twarze mieszaniną nadziei i nadchodzącego żalu. Ich ręce, każda bliznowata z życia spędzonego blisko mężczyzny, który kiedyś tańczył z gromem, wyciągnęły się ku niemu. Jedna po drugiej umieściły swoje palce na miękkiej, bladą skórze jego przedramienia, czując delikatny puls, który wciąż bił pod jego skórą. Dotknięcia nie były tylko gestami, były aktami oddania, potwierdzeniami, że obserwowały, jak ich ojciec, brat, wujek i przyjaciel upadł z mężczyzny, który kiedyś przeskakiwał przez ring jak kometa. Mamo, szepnęła Hanna, jej głos ledwie powyżej oddechu. On był mistrzem. Jej słowa wisiały w powietrzu, odbijając cichy ryk stadionów, na których kiedyś występował. Upewnimy się, że będzie pamiętany. Jej palce drżały lekko, ale jej oczy były stałe, odbijając rozwiązanie, które przeniosło go przez więcej niż jakikolwiek przeciwnik w ringu. Dłoń Rashidi była grubsza, zgrubiała z lat pracy na polu, ale również wyciągnęła się, cicha obietnica, że jej miłość przetrwa nawet wtedy, gdy świat już odwrócił się. Utrzymamy jego dziedzictwo przy życiu, powiedziała, jej głos stały, niezależnie od tego kropka. Jej słowa były przysięgą, obietnicą, aby uczcić jego pamięć, tak jak on poświęcił swoje serce innym w ringach. Ila, najmłodsza z czworga, owinęła swoje małe dłonie wokół nadgarstka swojego ojca, czując słabe drżenie, które przypominało jej, że nawet największy wojownik nie mógł uciec przed niszczącym działaniem czasu. Zachowamy jego głos w świecie, powiedziała cicho. Nauczył nas nigdy nie ustępować. Powietrze w pokoju było gęste od mieszanki modlitw, nadziei i niesłownego uznania, że finał tego wielkiego ludzkiego dramatu zbliżał się do końca. Ciągłe piskanie monitorów, jak metronom, oznaczało rytm życia i nieuchronny marsz ku śmierci. Klatka piersiowa Aliego, choć nadal się poruszała, stawała się coraz cichsza, bardziej niere, jakby ostatni oddech ciała wkrótce został zabrany przez niewidzialną dłoń. Żona Aliego, Lani, która stała u drzwi z spokojem, który stał się jej znakiem rozpoznawczym, podeszła do przodu. Jej twarz, pokryta bliznami dziesięcioleci miłości, była stoicka. Położyła dłoń na monitorze, czując delikatny puls maszyny, która monitorowała właśnie ten oddech, który opuszczał klatkę piersiową jej męża. Nie chcę słyszeć tych słów, powiedziała do lekarza, który siedział naprzeciwko niej. Po prostu chcę być z nim. Jej głos był cichym sztormem, spokojem, który niósł ją przez lata trudów, przez walkę mężczyzny, który poświęcił swoje życie, aby walczyć o lepszy świat. Lani odwróciła się do swojej rodziny. Jej oczy lśniły gwałtowną miłością, która odmówiła zgasnąć. Będzie z nami, powiedziała. W każdej chwili, którą cenić będziemy.
Jej słowa były zarówno pocieszeniem, jak i uznaniem końca, który leżał tuż za progiem pokoju. Lekarz, mężczyzna, którego własne dłonie były zabrudzone szorstkością lat spędzonych na opiece nad ciałem, które już nie mogło utrzymać tempa, podszedł do rodziny. Mówił bez wstępu. Jego głos był stały i delikatny, jakby słowa, które miał wypowiedzieć, były tajemnicą, którą dzielił się z wszechświatem. Nie ma sposobu, aby odwrócić to, Lani. Nie poprawi się. Słowa wisiały w powietrzu, ich ciężar ciężki jak grzmot. Lani spotkała słowa spokojem, który został wykuwany przez dziesięciolecia wspólnych trudów. Jej twarz się nie zmarszczyła, jej usta się nie zamknęły w protestach. W środku jednak głęboki studnia smutku poruszyła się. Oglądała, z ciężkim sercem, powolny spadek żywotności swojego męża przez lata, sposób, w jaki jego duch uparcie migał, odmówiąc zgaśnięcia. Widziała mężczyznę, który kiedyś oświetlał świat, stop po stopie przygasał, ale nigdy nie czuła ostateczności tej chwili aż teraz. To było chwila, która zamknęła ostatni rozdział historii, która już trwała całe życie. Wiadomość została wysłana do członków rodziny bliskich i dalekich, delikatne łańcuchy komunikacji, które niosły wagę tego, co oznaczało to wezwanie. Niektórzy byli w stanie przybyć szybko, pośpieszając z korytarza do prywatnego sanktuarium, gdzie historia i ludzkość spotykały się. Inni musieli wziąć loty, wsiąść na samoloty, pośpieszyć przez mile, wszyscy niosąc wagę nieuchronnego końca, ostatniego pożegnania. Szpital sam wydawał się zatrzymać oddech w tym cichym piątku, 3 czerwca. Na zewnątrz drzwi zgromadziło się kilka bliskich przyjaciół, dzieląc się zbiorczą ciszą, która wydawała się ciężka z niesłownych obaw. Ich twarze były znane, ich uśmiechy delikatnym przypomnieniem, że ten mężczyzna, który kiedyś wstrząsnął światem, teraz walczył po prostu po to, aby połknąć jedzenie, powiedzieć jedno słowo, oddychać jednym oddechem. Kiedy nadszedł moment, aby ostatnie słowa zostały powiedziane w tym pokoju, powietrze było nieruchome, a pisk przypominał o delikatnym wątku życia, który został rozciągnięty do granic. Dzieci kontynuowały dotykanie, ich palce delikatnie dotykając miękkiej skóry mężczyzny, który kiedyś był wcieleństwem siły i nieugiętego ducha. W tym miejscu czas wydawał się zwalniać, świat na zewnątrz ścian szpitalnego korytarza zanikał w odległe brzęczenie, jakby sama przestworza skierowała swoją uwagę ku wnętrzu, ku mężczyźnie, którego dziedzictwo miało zostać na zawsze wyryte w historii. Światła przygasły jeszcze bardziej, pisk monitorów cichą kołysanką, a w tym pokoju cicha modlitwa unosiła się z każdego serca. Ostatni akt tej wielkiej ludzkiej dramy rozwijał się, nie z rykiem, ale z cichym, godnym pożegnaniem, świadectwem życia, które zawsze dotyczyło walki o coś większego niż sam siebie.
Cichość w tym szpitalnym pokoju, gruba w zapachu antyseptyku i cichych szmerach miłości, wydawała się jak zatrzymane uderzenie serca. Nawet gdy monitory wyświetlały swoje nieustanne piski, rodzina zgromadzona w tym pojedynczym miejscu, ich palce owinięte wokół siebie, cicha obietnica, że wrzawa świata nie mogła zatopić ciszy, która je otaczała. Na zewnątrz hum miasta zanikał w odległe echo. Wewnątrz powietrze wisiało ciężko z modlitwami szeptanymi w niskim, rytmicznym tempie, które odbijało delikatne brzęczenie kołysanki. W tym cisznym sanktuarium córka Hana mówiła głosem, który drżał, ale niósł stabilność doświadczonego wojownika. Ona powiedziała: nie tylko nas porzucił, pozostał, serce bije, tak długo, jak mógł. Jej słowa, proste i głębokie, brzmiały w pokoju, cichy świadectwo człowieka, który nigdy nie znał kapitulacji. Echo jej głosu czuło się jak błogosławieństwo, ostatnie pozdrowienie dla człowieka, który kiedyś stał w ringu, wyzywając wszystkie szanse swoim nieugiętym duchem. Ojciec rodziny, kiedyś zacięty rywal w ringu, teraz czuł ciężar świata, który osiadł wokół niego. Ciężar ten nie był tylko żałosny. Był to głęboki szacunek dla życia, które było nieustannym pchaniem przeciwko każdej barierze. Przyłożył czoło do czoła swojego syna, czując delikatne ciepło, i zamknął oczy. W tym prostym geście znalazł tę samą odwagę, jaką kiedyś posługiwał się pięściami na arenie. Kiedy minuty mijały, bije serce kontynuowało swoje nieugięte rytmy, uparty puls, który wyzywał nieuchronność. Na krótkie, chwalebne 30 minut było tak, jakby sama siła życia tego człowieka nie chciała się uciszyć. Lekarze, z ich nieustanną pilnością, nie mogli nic innego, jak tylko obserwować. Nie mieli broni przeciwko nieustannemu marszowi sepsji, potajemnemu, bezlitosnemu wrogowi, który zaatakował samą istotę ciała. Sepsa, jak opisuje tekst źródłowy, działa jak cicha burza, erodując ważne funkcje, aż systemy ciała się zawalą. To była bitwa stoczona na polu krwiobiegu, gdzie każda komórka walczyła w desperackiej, niewidocznej wojnie. Ciało wielkiego boksera upadło, jego płuca, jego mięśnie, choroba Parkinsona, która zadała mu cios przez lata, ale jego serce było nieugiętym żarem, który odmówił wygaśnięcia. Pogrzeb, który później stał się momentem zbiorowej żałoby, już się rozpoczął w chwili, gdy jego ciało opuściło szpital. Waga jego dziedzictwa była przenoszona przez prywatny samolot, który przybył do Louisville, miasta, które obserwowało, jak chłopak z wielkimi marzeniami stał się mężczyzną, który na zawsze zmienił bieg historii. Policjanci w urlopie szli obok trumny, ich obecność była hołdem dla powagi okazji, honorując powagę przenoszenia duszy, a nie ciała. Lot z szpitala do miasta był milczący, z wyjątkiem szeptów modlitw i gwaru silników. Serca rodziny były ciężkie, powietrze gęste z pamięcią.
Podróż powrotna do miasta, które ukształtowało go, była więcej niż powrotem, była pielgrzymką zamknięcia. Samolot dotknął się ziemi, a ulice miasta, wypełnione wspomnieniami chłopca biegającego do sali gimnastycznej w wieku 12 lat, otworzyły się na ostatnią procesję bohatera miasta. W Louisville ulice stały się żywym gobelinem szacunku. Płatki kwiatów, delikatne, ale żywe, delikatnie opadały na chodnik, łagodny kaskada kolorów, która symbolizowała miłość i stratę. Ludzie zebrali się wcześnie, znoszący letnie słońce i trwającą upał, który wisi w powietrzu. Ich oczy błyszczały nierozlanymi łzami, każda z nich świadectwem głębokiego wpływu, jaki ten człowiek wywarł na miliony serc na całym świecie. Cicha powaga, która wypełniła ulicę, odzwierciedlała głęboki spokój, który osiadł w czuwaniu rodziny. Procesja przemieszczała się ulicami miasta, powolny marsz pamięci. Każdy krok niósł ciężar dziedzictwa. Trumna, prosta i skromna, była noszona z powagą, która odzwierciedlała cichą godność, jaką człowiek niósł przez swoje Parkinson. Prosta, skromna konstrukcja trumny odzwierciedlała własną skromność człowieka w późniejszych latach. Jego obecność była cichą obecnością, która mówiła głośniej niż jakiekolwiek słowa. W Yam Center miasto zebrało się w ogromnej arenie, wypełnionej tysiącami osób. Każda osoba była wątkiem w goblinale zbiorowej żałoby i celebracji. Atmosfera była gęsta w emocjach. Cisza mówiła głośniej niż jakiekolwiek przemówienie. Były prezydent Bill Clinton wystąpił na podium. Jego głos oddawał głęboki szacunek, który był czujny w tym pojedynczym pokoju szpitalnym. Mówił o odwadze, przekonaniu i życiu, które odmówiło upadku. Komik Billy Crystal złożył hołd, który splatał humor i podziw w jedną, serdeczną narrację. Jego słowa były przypomnieniem radości, jaką człowiek przyniósł światu, śmiechu, który kiedyś wypełnił arenę. Śmiech w tłumie był przepłatany łzami, świadectwem zdolności człowieka do przynoszenia radości nawet w najciemniejszych czasach. Eulogie brzmiały z głębokim szacunkiem, przypominając człowieka za legendą. Miasto, w swoim cichym sposobie, zatrzymało się, aby oddychać razem z nim. Ostatni rozdział jego podróży został napisany pod cieniem starych drzew na cmentarzu Cave Hill. Trumna została położona do spoczynku w ziemi, która była świadkiem wzrostu młodego chłopca, który kiedyś stał w ringu. Ziemia pod nim, glina Kentucky, wydawała się wchłaniać jego ostatni oddech. Powietrze Kentucky niosło jego ostatnie szepty do ziemi. W tych chwilach duch wisi.
Wiatr niósł zapach sosny, dźwięk chóru kościelnego, szelest liści.
Istota człowieka pozostała, wpleciona w szepty liści i cichy pomruk samej ziemi. On nie upadł, on się poruszył. Ten ruch nie był wejściem na ring, lecz cichym przejściem do legendy, do pamięci, do serc wszystkich, którzy wierzyli, że odwaga, miłość i duch nigdy nie mogą zostać pokonane. Ostatnie chwile na pogrzebie naznaczone były cichą, niewypowiedzianą czcią, która wypełniła szpitalny pokój.
Gdy trumna leżała w cieniu pradawnych drzew, miasto zatrzymało się, by zaczerpnąć ostatni oddech powietrza Kentucky, by poczuć ostatnią chwilę spokoju. Ludzie miasta zgromadzili się. Każdy z nich był świadectwem trwałego wpływu człowieka, który kiedyś stał na ringu, krzyczał do świata i na zawsze zmienił bieg historii. Ostatnie pożegnanie, wraz z delikatnym złożeniem trumny do ziemi, oznaczało koniec rozdziału, ale także początek nowego. Duch Największego został teraz wpleciony w samą tkankę miasta, w pamięć ludzi, którzy widzieli, jak chłopiec z wielkimi marzeniami wyrasta na człowieka, który zmieni świat. Historia jego życia, jego walk, jego nieustępliwego ducha była opowiadana na tysiąc sposobów. Przez śmiech, przez protest, przez czystą wolę. Jednak najgłębszym momentem była cicha nieruchomość, która nastąpiła potem, cisza mówiąca głośniej niż jakikolwiek krzyk, cisza, która pozostawiła wszystkich bez słowa. Ostatnia walka Muhammada Alego nie odbyła się na ringu, lecz w ciszy tego szpitalnego pokoju, gdzie jego drżące dłonie, miękki rytm serca i cicha determinacja jego bliskich stworzyły chwilę, która uciszyła cały świat.